Jest drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dochodzi szósta rano. Jestem tak jak w zeszłym tygodniu w Puszczy Bukowej. Troszkę w innym miejscu. Postanowiłem spróbować pójść odwrotnie niż ostatnio, czyli, czyli o zmroku, a skończyć zbieranie grzybów za dnia. No oczywiście, jeżeli będą, wiadomo. Wiadomo, że nic nie wiadomo. Kręcam w las. Już widzę pierwsze coś, pierwszego grzyba. To jest e, kania. Dobra, pierwszy grzyb dzisiaj, na dobry początek. I boku chyba. Hmm. No dobra, wejdę na górę, zobaczę. Tak się zastanawiałem, czy wejść tu na górę, czy nie. Ale wszedłem tu pod górkę i oto zostałem nagrodzony. Pięknie tu wygląda ten grzybeczek. Zaraz go zerwiemy. Borowiczek ładny sam. Przyrośnie chyba. Mhm. No tutaj nie widać, ale tam szedł ten już na drodze. Ach, widzę pieńki. O, jest taka opienka. Są fajne opienieczki dwie. Na razie je zostawię. Będę za dnia szukał, zbierał je. Na razie w tej chwili spróbuję tylko borowiki szukać. No dobra, nie ma. Idziemy dalej. Na razie cisza, spokój tutaj jest. Gdzieś tam sowa się odezwała, jak tylko wszedłem do lasu, potem kruk. No i cisza. Słyszałem, że tu są wilki. Muchomorek. Jeśli muchomor, bo to jest duży. Ładny tutaj, ładnie wygląda w tym świetle. Chodzę po tych górkach od dłuższego czasu. Może już chyba z dwadzieścia minut, no i nic. Ale tu jest taki sobie ładniusi. Ceglastopory. O, dwa nawet, ale fajne. Piękne. O. Dobrze. Tego weźmiemy, rozejrzymy się. Nie wiem, czy tu coś będzie, czy nie. Kosz na razie tak wygląda. Więcej liści niż grzybów w koszu.
Jestem przy tym stawie jeziorku, które obchodziłem tam z tamtej strony, górą szedłem. Nic nie znalazłem. Budzi się wszystko do życia. No, woda jest jakieś chyba z metr, półtora, nawet niżej niż ileś tam lat temu. Ale tu gdzieś widziałem, o, jest tutaj taki sobie piękniutki, zaprasza, zaprasza, żeby go zabrać ze sobą. I tu go zaraz weźmiemy. No taki ładny. Drugi borowik szlachetny. Pokręcę się tu jeszcze, zobaczę, już zaczyna świtać. Brzask taki jest. Trzeba takie drzewko przejść też. Rozwalone. Piękne tereny tutaj są, naprawdę. I te kolory, mimo że nie ma słońca, w pełni słońca to zdecydowanie lepiej wyglądają. Ale teraz też jest ładnie. Grzybów mało, za to powietrza dużo świeżego, fajnego. Trzeba chodzić i oddychać. No i widoki takie są fajne. Dochodzi godzina siódma. Już jest na tyle widno, że można, można bez oświetlenia zbierać grzyby. Ale niestety nie ma tych grzybów, jak już mówiłem. Za to widoki są fajne. Wchodzę teraz tutaj na taki, taki cypel, półwysep, jeżeli można tak to nazwać, w stosunku do tego stawu czy jeziora, bo to też jest takie, takie nieduże. No ale tu nic nie widać. Te omszałe stare pnie na tle wystających kikutów pozostałości po drzewach. Fajnie to wygląda tutaj, nieźle, ale tu jest ślicznie. I odbicia w wodzie tych kolorów buczyny.
Cisza, spokój, tylko odległo gdzieś słychać. Tu jest jakiś fajny grzybek na tym. Co to jest? A, opieńki tutaj są takie, tutaj w tym se wyrosły. Ale już takie, nie, to pod te podlipki, coś mówiłem wcześniej kiedyś tam. Słońce się podniosło trochę wyżej i oto tak oświetliło nasze, naszą Puszczę Bukową. Podejdę niżej do tego stawu, ale fajnie. No fantastycznie to odbicie w wodzie. Czy coś więcej, czy cóż więcej potrzeba? Tylko to. No nie. No tak, no nie, no tak, no tak, no nie. Ale cudnie. Przepiękny jest świat przyrody. Przepiękny. Z grzybami dzisiaj troszkę jest kiepsko, ale za to widoczki super. Chyba będę, nie ma grzybów, to zacznę trochę sobie fotografować. No nie ma innej opcji. Szczególnie tutaj. Przy tym stawie, przy tych odbiciach w wodzie, w tafli wody. Tafla wody jak lustro dodatkowo. Tak. Dzisiejszy dzień nie obfituje w grzyby. Od czasu do czasu znajduję coś takiego. To jest chyba zajączek. Czy jak go zrobię? No kurczę, trochę stary. No ale dobrze, na upartego może być. Jeszcze jeden tu widzę.
Jakby tu kurczę mróz był. Jak on wygląda? Zobaczymy. Dobrze. Ten jest lepszy. Słabiutko dzisiaj. Ale jakby nie było, to koniec sezonu. Już dawno powinien być. Pięknie tutaj światło pracuje, kolory, wszystko, nawet cisza. Gdzie jest grzyb? To jest podgrzybek. Będę się powoli przybliżał do niego. Czy go widać, czy go nie widać? O, taki. Teraz go widać. Taki podgrzybeczek. No tutaj nie ma, jest pojedyncze rosną. Ale o, o, jest następny, drugi. O, to dobrze. To trochę grzybobranie uratowane. Trochę tych grzybów jest. Tego tu już od razu obetnę. Chodź tutaj. O. Zdrowiutkie. Zdrowiutkie, ładniutkie. Ten też od odcinki. Dobra. No jeszcze tu się trochę rozglądam, ale, ale nie widzę. No nie widzę nic. Dobra, nie ma, to nie ma. No, karmik już taki dosyć podupadły. Chodzę, chodzę, szukam. I oprócz liści i jednego grzyba na pół godziny nie ma nic. Tam był karmik, a tu jest, co to jest? To jest chyba tutaj kiedyś pewnie była kostka soli dla zwierząt. Ta, takie z reguły u góry tam gdzieś leśnicy wpinają kostkę soli, no żeby zwierzęta uzupełniały te braki soli. Dotarłem do dość ciekawego miejsca. Takie podmokłe, zabagnione nawet miejsce. Na pewno tu była kiedyś, tu był kiedyś staw. Teraz to wyglądają tak, wygląda jak takie namorzyny. Jest dosyć tak grząsko miejscami.
Ale jak na Puszczę Bukową, to powiem wam, że wygląda tak trochę tajemniczo. Jak taki jakiś wymarły las. Z jakiejś bajki o elfach. Kto wie, może to jest kraina elfów. Ale to jest fantastyczne wszystko. Pięknie to wygląda. Ale śliczne opieńki. Pięknie, ale ładnie wyglądają. Tu jest taka rodzinka. Tu jeszcze jest taka mniejsza rodzinka, malutka. I tu taka następna rodzinka. O, to są takie z zdrowym korzonkiem. Fajne, młodziutkie. No i ta. Żeby takie wszystkie były świeże, żeby się chciało je jeść. O, pięknie. No powoli przybywa w tym koszyku. Nie za dużo, ale przybywa. Tu jest też ciekawe miejsce. Po lewej stronie tam jest chyba, potem tam dojdę, jeziorko jakieś, staw, bagno, ale takie inne. O, tu jest też bagno. Spróbuję podejść kawałek dalej, gdzie jest niższa trawa. No tu już nie wchodzę, tak? Tam już widzę. W tym miejscu, tu gdzie jest tak, ta mniejsza trawa, to jest po prostu bagno. Można pewnie po kolana, jak nie, jak nie jeszcze głębiej wpaść. A tu z tej strony jest już buczyna rośnie. Na tych bagnach olchy, a tu jest buczyna. Jaka zmiana kolorystyczna z takiej zieleni, dosyć ciemnej, ale nasyconej, w takie właśnie, w takie coś. O, tu jest zielono, tak dosyć nasycono, nasycona zieleń ciemna. Idziemy przez te zarośla, przez te samosiejki buczyny i mamy od razu inny klimat, inne kolory. Chwila, moment. O, właśnie.
Takie malutkie opieńki znalazłem teraz. Tak to pusto. Dzisiaj kiepsko, ale trudno.
Pora na podsumowanie. Niezbyt obfity dzisiejszy dzień był, jeśli chodzi o zbiory grzybów. Chyba dwa borowiki. Jeden był ceglastopory, chyba z trzy cztery kanie, opieniek kilkadziesiąt. No i myślę, że poniżej dziesięciu podgrzybków. Także tak to chyba dzisiaj dzień zakończę. Na takim fajnym widoku terenów bagiennych.